Dzień dobry. <clears throat> Skoro tachometry na żurawiach, to dobrze by było też to trochę przyspieszyć. Takie rozmowy będą też później miały pewien problem, czyli jakie to dokładnie ma być urządzenie i gdzie zamontowane. W tirach jest to troszeczkę inaczej. My musimy uwzględnić to, że operator, żeby rozpocząć pracę i czynności, musi wejść na żuraw, czyli zostaje jakby skrzynka na dole. Dobrze by było, gdyby ten tachometr odcinał prąd na żurawiu, gdyż tak rozwiążemy problem tego, że karta czy cokolwiek nie jest wkładane w tachometr, a żuraw jest jakby na innym obwodzie uruchamiany i wtedy operator pracuje. Co prawda, gdyby kontrola wpadła na taką budowę i <laughs> karta nie byłaby włożona i na takim obwodzie obejściu <laughs> operator by pracował, no to trochę wtopa. Ale trzeba rozwiązać problem tego, że operator po swoich 8 godzinach przechodzi na inny żuraw. Dlatego tu musiałaby być elektronika. I takie właśnie pytanie do Was, żeby już jakby rozpocząć tą rozmowę, żeby były jakieś konsultacje, to dobrze by było swoje pomysły tu poddawać. Gdzie to powinno być? Jakie to może być urządzenie? Jakieś, jeżeli macie propozycje, to bardzo fajnie. I będzie można to przedstawić na rozmowach, żeby zapoczątkować właśnie lub przyspieszyć tą dyskusję. Propozycje, owszem, gdzie ma być zamontowane lub jakie to dokładnie ma być urządzenie, może już są podobne. No i teraz jeszcze tak. Właściciele żurawi, nie wszyscy może wiedzą, ale już testują takie jakby urządzenia, tylko te urządzenia znajdują się u góry w skrzynkach na żurawiu, w tych szafach dużych elektrycznych i te urządzenia jakby zliczają liczbę godzin. Tu dobrze by było, żeby połączyć te dwie funkcje, czyli żuraw ma liczone godziny swojej pracy oraz godziny pracy operatora. I w tym momencie można jeszcze wyliczyć grupę natężenia pracy, czyli żuraw, który jest bardziej obłożony, powinien mieć większą amortyzację, czyli można liczyć za niego więcej na budowie. Żuraw mniej obciążony, oczywiście adekwatnie też inna stawka, na przykład za wynajem.
To taki ukłon jakby też w stronę właścicieli, bo nie byliby okradani w końcu przez taki tandem typu kierownik i operator, że podpisywany jest ryczałt na ileś tam godzin, a operator robi więcej. I wtedy właściciel żurawia jakby nie dostaje pieniędzy za to, co przerobił więcej żuraw. Jeżeli macie takie jakby pomysły, jak to powinno wyglądać, to zapraszam. W tej odpowiedzi od ministerstwa podano, że za granicą nie ma tachometrów. Tu już nie będę uderzał w tę kwestię, że inne prawo jest inaczej przestrzegane, ale to też powoduje, że można by było spróbować, może nawet nie tachometr, a kartę ID06 wprowadzić. Tylko to by był taki trochę rozdział, więc to mnie tak zastanawia i chciałbym znać wasze zdanie na ten temat. Jak to powinno być zrobione, żeby nie można było oszukiwać? Dziękuję bardzo.